Witam na kanale Planszowo. Dzisiaj omówimy sobie instrukcję do gry Decrypto. Grę otrzymałem w ramach współpracy reklamowej od wydawnictwa Portal Games, za co bardzo dziękuję. Mamy tutaj rozłożone komponenty. Więcej o tych komponentach zapraszam do unboxingu. I teraz tak, to jest gra imprezowa od 3 do 8 osób, nawet może być w sumie więcej, chociaż gra toczy się przez 8 rund, więc jeżeli będzie 8 osób w jednej drużynie maksymalnie, no to wtedy każda z nich będzie mogła być tym szyfrującym też po prostu, nie? Dobra, i słuchajcie, jedna drużyna biała dostaje taką planszę, zasłonkę, druga dostaje czarna i drużyna biała dostaje białe dyskietki z kodami, drużyna czarna dostaje czarne i mamy też taki duży stos słów kluczowych po prostu, nie? I teraz tak, polega to na tym, że dzielimy się na dwie drużyny. Siadamy naprzeciwko siebie w ten sposób, żebyśmy absolutnie nie widzieli, co jest za tą zasłonką. Czyli najlepiej właśnie naprzeciwko dokładnie usiąść. I w każdej drużynie po kolei jedna osoba będzie tą, która będzie szyfrowała, czyli będzie dobierała sobie dyskietkę, będzie ją odkrywała. Tylko szyfrant może widzieć tą, czyli na przykład 4, 3, 2. Nie mogą widzieć tych kodów członkowie jego drużyny, dlatego że będą musieli zgadywać, prawda? Dobiera sobie następnie 4 takie karty. Raz, dwa, trzy, cztery i będziemy je tutaj sobie wsuwać. One są dwustronne. Możemy je tak, możemy je też obracać, więc jest tych możliwości bardzo dużo. Tu jest bodajże 440 haseł, tak? Tak. 55 kart jest raptem, ale są dwustronnie. Dobrze, słuchajcie, jak sobie to tutaj powkładamy, to nagle się okazuje, że z tych właśnie takich no, z tych kart można sobie bardzo łatwo czytać. Znaczy się, tu jest tak, że zależnie od tego, jakie światło i tak dalej, to można troszeczkę odczytać te karty, ale to nie szkodzi. Tu jest ten. I mamy tak, mamy rakietę, mamy zachód, doktor i król. To są nasze przykładowe hasła tutaj do instrukcji. Co teraz robimy? Powiedzmy, że zaczynali właśnie czarni.
Możemy używać klepsydry, to jest 30-sekundowa klepsydra, ale nie ma obowiązku. Możemy grać też, że tego czasu będzie więcej. Celem naszym jest zdobycie dwóch białych żetonów, to są żetony zwycięstwa. Jeżeli zdobędziemy dwa, wygraliśmy. Natomiast jeśli nasza drużyna zdobędzie dwa czarne, to są żetony porażki, no to niestety przegraliśmy. Mogą się też zdarzyć sytuacje remisowe i tak dalej. Wszystko jest wyjaśnione w instrukcji, jak sobie z tym poradzić. Dobra. Mamy cztery hasła i te cztery hasła będą obowiązywać przez całą rozgrywkę. Do gry potrzebujemy jeszcze jakiegoś pisaczka i potrzebujemy naszą planszetkę. Te planszetki są dwustronne. Po jednej stronie jest przeznaczona dla białego, a po drugiej jest przeznaczona dla czarnego. Gdyby się okazało, że tych planszetek nam zabrakło, albo na przykład nie chcemy ich używać tego z bloczku, bo na przykład grę przewidujemy, że za jakiś czas po prostu puścimy dalej w obieg i chcielibyśmy, żeby była kompletna, to możemy sobie na stronie portalu ściągnąć po prostu dodatkowe takie rzeczy, albo wejść na BGG. Tam też są bardzo fajnie opracowane te planszetki gracza. Tu mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy 8 tych. Mamy 8 rund. Przez 8 rund będzie się gra toczyła. Mówię, w drużynie w każdej rundzie zmienia się szyfran, czyli każdą kolejną dyskietkę będzie dobierał kolejny szyfran. Tych dyskietek jest po 24 na łebka. Jest tak, że nigdy te kody nie powtarzają się, czyli na przykład nie może, cyfry nie powtarzają się dwie takie same na jednym kodzie, czyli na przykład tu mamy 4, 3, 2, ale nie mogło być na przykład 4, 3, 3, prawda? Czyli zawsze będą ten. I teraz tak, tu mamy hasła i one są przyporządkowane do liczb. Jedynka to jest rakieta, dwójka to jest zachód, trójka to jest doktor i czwórka to jest król. I powiedzmy, że czwórka będzie, czyli musimy podać jakieś słowo, które będzie nawiązywać do króla, następnie do doktora, następnie musimy podać do słowa zachód. Dobra, i teraz jest tak, że w momencie, gdy sobie to dobierzemy, będziemy podawać jakieś hasła, klucze, hasła, które będą nawiązywać, jakieś wskazówki, które będą nawiązywać do tych haseł. Problem polega na tym, że po prostu nasza drużyna zna te słowa kluczowe. Drużyna przeciwna ich nie zna. Hasła musimy podawać w ten sposób, żeby nasza drużyna zgadła hasła. Na przykład król, podamy Jagiełło, prawda? Będzie pasować do króla. Doktor, na przykład powiemy zwierzęta, prawda? Będzie weterynarz. I zachód powiedzmy, dajmy na to, że powiemy Ameryka. O.
Ameryka, prawda? I to wtedy będzie się mogło kojarzyć z tym, z tym. Natomiast drużyna przeciwna w pierwszym tym nie ma żadnych wskazówek. Tutaj musimy sobie wpisywać, czyli wpisujemy pod pierwszą podpowiedzią, czyli dla pierwszej cyfry wpisujemy właśnie Jagiełło, dla drugiej wpisujemy, co my tam wpisaliśmy, weterynarz i dla trzeciej wpisujemy Ameryka, prawda? Teraz nasza drużyna będzie starała się zgadnąć, jaka będzie kolejność, ale zanim to zrobi, zanim nasza drużyna poda, jaka jest kolejność liczb, szansę ma drużyna przeciwnika. Wiadomo, przy pierwszej może zgadywać, może też trafić, prawda, bo to są tylko 4 liczby. Podaje, jeżeli trafi, dostanie, drużyna przeciwna dostanie punkt zwycięstwa. Jeśli nie trafi, nie dostaje, dostaje nic? Nie, nie dostaje nic, nie, jeżeli nie trafi. Tak, już momencik. Już momencik. Odczytuje na głos 3 wskazówki, po czym wręcza kartkę pozostałym członkom swojej drużyny. Następnie drużyna czarnych zapisuje podane 3 wskazówki na swojej białej stronie karty. Tutaj, czyli zapisuje, drużyna przeciwna też sobie zapisuje, znaczy będzie rozpisywać sobie, momencik. Pierwsza wskazówka, druga wskazówka. Dobra, tylko jak my sobie to zapisujemy teraz? Już momencik, bo się zgubiłem. Obie drużyny dyskutują oddzielnie i ten. Cyfry. Ten. Zapisujemy sobie tutaj te wskazówki, prawda? Czyli jak ja będę podawał jakieś ten, no to oczywiście nie mogę podpowiadać tak, żeby bezpośrednio wskazywać, czyli nie mogę podawać na przykład liczby 1, 2, 3, 4. Nie mogę odwoływać się do wiedzy wiadomej tylko mojej drużynie albo jednemu z członków. To musi być wiedza powszechnie dostępna po prostu, nie? Drużyna przeciwnika sobie zapisuje te wskazówki, próbuje sobie zgadnąć i podaje kod. Jeżeli nie zgadła, nic się nie dzieje. Natomiast nasza drużyna, jeżeli zgadła, dostała poprawnie, dostajemy oczywiście żeton. Natomiast jeżeli nie zgadła, to nasza drużyna dostanie żeton porażki. Kończy się tura na przykład czarnych i teraz jest tura białych. Biali znowuż dobierają sobie cztery, znaczy to dobieramy przed rozpoczęciem gry, każda drużyna, nie? Dobieramy sobie cztery hasła, czyli mamy na przykład ucho, mamy legenda, mamy, co tam jeszcze mamy? Mamy spot, trudno, trudno, trudno i mamy stopę.
Dobra, i na przykład teraz dobieramy sobie, oczywiście tutaj szyfrant dobieraj, też ma akurat 3, 4, 3, 2, czyli na przykład stopa to będzie but, powiedzmy, spot to powiedzmy niech będzie spot, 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 na przykład iPhone, prawda? I legenda niech to będzie krasnoludek. Prawda? I my sobie znowu zapisujemy. Drużyna przeciwna też próbuje zgadnąć, czyli drużyna białych próbuje zgadnąć, jaka jest kolejność, natomiast my mamy te pierwsze wskazówki, próbujemy. I przez pierwszą turę, no to jest to losowe, bo nie wiemy. Natomiast w momencie, gdy sobie dobierzemy kolejny kod, mamy na przykład 4, 3, 1, więc tak, znowuż musimy nawiązać do króla. Powiedzmy, król tam był Jagiełło, teraz będzie, dajmy na to, Buckingham, nie? Buckingham jako pałac królewski, prawda? Albo na przykład Kraków, o, Kraków. Tutaj do doktora ostatnio był weterynarz, więc teraz na przykład sobie weźmy weterynarz był, a doktor może być lekarzem, ale może być też stopniem naukowym, nie? Możemy podać słowo stopień, nie? Możemy sobie, i tutaj zachód powiedzmy, no to dajmy na to, że powiemy Berlin na przykład, nie? Ok, i zgadujemy. I teraz tak, drużyna biała miała już wskazówki z pierwszego tego, więc może już próbować, patrząc po prostu jakie wskazówki były, jakie słowa zostały podane, może próbować zgadnąć już nasze hasło, może próbować sobie przypisać. Tutaj na tych dolnych polach, tak jak tutaj mamy właśnie w książeczce na przykładzie, mieliśmy powiedzmy początkowe, pierwsze ten, mieliśmy wskazówki, to był Meksyk, owad i horror i mamy Meksyk, że to była czwórka, horror, że to była jedynka i owad. I teraz jako drugie wskazówki dostajemy na przykład wieczór z przyjaciółmi, parasol i odonata, a hasła były takie: czerń, ważka, koktajl i sombrero. I możemy sobie odonatę do owada przypisać, prawda? Wieczór z przyjaciółmi, no to dopisaliśmy sobie do trójki, prawda? I tutaj dopisaliśmy sobie Meksyk, parasol, prawda? No bo też Meksyk, sombrero, parasol też pasuje, też szerokie jako parasol działa, prawda? I w ten sposób sobie właśnie Właśnie próbujemy zgadywać, nie? Także przerzucamy się nawzajem tymi hasłami, przez 8 rund dążymy. Oczywiście gra się kończy w momencie, gdy któraś z drużyn albo będzie miała dwa czarne, albo dwa białe i wtedy przegrywamy, tak? Tak, jeżeli teraz hasła, to możemy się umówić, bo lepiej się dogadać, bo możemy mówić hasła słowami, możemy je zaśpiewać, możemy je zanucić, no może trudniej, nie? Ale możemy na przykład pantomimą pokazać, możemy zatańczyć, prawda? No nie, nucić też jest tutaj, prawda? Więc możemy na różne sposoby. Mówię, to musi być wiedza ogólnie dostępna dla wszystkich po prostu. Taka, którą, dajmy na to, można znaleźć w Wikipedii chociażby, nie? Nie znaczy, że wszyscy będą ją znać, nie? Ale to nie może być taka wiedza, że nie wiem, wczorajsze śniadanie na przykład powiem. I wczoraj na śniadanie był kurczak na przykład, nie? I to by mogło pasować powiedzmy do doktora, dajmy na to, nie? To nie może być taka wskazówka. Nie może bazować na literowaniu, prawda? K jak kuchnia na przykład, nie? Albo na liczbach, prawda? Nie może na przykład nawiązywać do na przykład potrójnej. Potrójny by nawiązywało do doktora, nie może być takiej wskazówki, prawda? Dobra. I co jeszcze? No w razie czego tutaj przeliterowanie. W polskim to akurat nie ma problemu, żeby przeliterować zazwyczaj. Natomiast no, na przykład w angielskim to często ta literacja słów jest, są nawet konkursy po prostu w ten sposób zrobione. No, specyfika danego języka, prawda? Dobra. Dobra, i teraz bajer polega na tym, żeby tak podawać wskazówki, żeby nasi zgadli, a przeciwnik jednak się nie domyślił, żeby go wyprowadzić w pole, żeby go zmylić, żeby czuł się niepewnie po prostu, nie? Żeby musiał strzelać. Oczywiście strzelając też może zgadnąć, ale szansę ma wtedy już ten. I to, co jest ważne, jedna wskazówka na jedną grę, czyli jeżeli użyłem słowa Jagiełło, no to już nie mogę tego słowa do końca przez te 8 rund użyć. W następnej grze, przy innych słowach, oczywiście będę mógł zrobić. No oczywiście nie możemy wyjawiać tego, w żaden sposób pokazywać swojej drużynie tego kodu, prawda? Dobra, i teraz jest koniec rundy i teraz mogą się wydarzyć różne takie sytuacje. Oczywiście te karty kodów wtasowujemy z powrotem do naszej talii, tutaj do tych dyskietek. Może się zdarzyć tak, że wrzucimy ją, będziemy tasować i ona się nam czterokrotnie po prostu tutaj wylosuje, więc to też jest możliwe po prostu jak najbardziej takie zdarzenie, nie? Co jeżeli się zdarzy remis albo coś innego? Sięgam sobie do instrukcji. Jeżeli na koniec rundy obydwie drużyny posiadają zarówno dwa sukcesy, jak i dwie porażki, możemy No to będzie remis, prawda? Zdobędą swój drugi żeton sukcesu, albo drugi żeton porażki, albo po 8 rundach będzie tak, że ani nie wygraliśmy, bo nie zgadliśmy, ani nie przegraliśmy po prostu, nie? To wtedy po prostu jest remis i możemy policzyć punkt następujący. Każdy żeton sukcesu daje +1, żeton porażki -1, prawda? I sobie zliczamy te żetony i tak dalej. Wreszcie możemy wyłonić zwycięzcę w ten sposób, że każda z drużyn próbuje zgadnąć słowa w dowolnej już kolejności, słowa drużyny przeciwnej. I każde takie zgadnięte słowo, no to jest oczywiście jeden punkt zwycięstwa dla danej drużyny. Natomiast no, może to nie musi koniecznie wyłonić zwycięzcę, więc nadal może się zdarzyć ten. Gra jest bardzo szybka, bardzo dynamiczna, wprowadza bardzo taki silny wątek emocjonalny, także bardzo, bardzo zapraszam do tego, żeby się zainteresować i żebyście się no, zagrywali w tą grę. Jeżeli ktoś lubi gry imprezowe, jeżeli szuka, mówię, tu można nawet budować drużyny ośmioosobowe. Myślę, że spokojnie po prostu nie ograniczę się do tego 8, ale wtedy każdy w drużynie będzie raz szyfrantem. Zatem naprawdę w dużym gronie można się bawić. Będzie łatwiej, większa drużyna też będzie miała większe szanse na zgadnięcie. Dobra, słuchajcie, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie również na recenzji tego produktu. Dziękuję bardzo.